Chciałem pani zaproponować coś, oczywiście tylko ze względu na pani fachowość.
Ustaliliśmy już, że się panu nie podobam, nie musi pan tego powtarzać.
Ale że ja nic takiego nie powiedziałem.
Cały czas to pan powtarza. Pan mieszkał u ciotki Anieli?
Ja?
A, przepraszam, pan podobny z tyłu.
Ale tak, ja. Znaczy, mieszkam od 2 miesięcy.
Ruda jestem.
Ryszard.
Że co pan zrobi z różą?
Proszę? A, to nie, to właściwie to dla pani jest, przepraszam.
Do widzenia.
Do widzenia.
Co pan wyprawia?
Tak dla kamuflażu, że niby parą jesteśmy. Proszę, proszę.
To dla mnie?
Tak, tak. Dla pozorów oczywiście.
No tak, bardzo słusznie. Dziękuję. Zakochałam się w tobie.
Czuje pani?
Co?
Jakiś dziwny, ostry zapach.
To są francuskie perfumy. Nie podobają się panu?
Nie, to coś, to chyba z wiatrem coś przyszło. Wiem, że powiesz, że nie jest pora na takie rzeczy, że jest wojna i w ogóle, ale musiałem spróbować.
Władek. Nic takiego nie powiem. Coś się stało?
Stęskniłem się.
Władek. Władek. Wiedziałam.